Bardzo się cieszę, że doszło do realizacji tekstu Justyny Bednarek Niesamowite przygody skarpetek. Z kilku, myślę, bardzo ważnych w ogóle powodów, dlatego że żyjemy w takim trochę smutnym czasie, gdzie niewiele mamy radości, a więcej tych smutków, natomiast ten tekst rzeczywiście niesie za sobą mnóstwo jakichś takich bardzo pozytywnych i dobrych emocji. A myślę, że coraz mniej też mamy tych uśmiechów, tej właśnie radości, o której mówiłem, że ten tekst w jakiś sposób i to przedstawienie skompensuje ten taki smutny czas popandemiczny i czas również niestabilny w naszym życiu. Więc przygotowania do tego przedstawienia trwały dosyć długo, bo ponad rok. Na początku rozmawiałem o tym przedstawieniu, o realizacji z Przemkiem Karwowskim, naszym scenografem. I on się też bardzo ucieszył, że to będą skarpetki. Przeczytał książkę, później robiłem adaptację. I przy tworzeniu tego widowiska, przy tworzeniu formy spektaklu, no w ogóle bardzo dobrze się bawiliśmy, dlatego że jest to książka, która nie dość, że jest taką bardzo, myślę, przyjazną książką dla młodego dziecka, to również rozwija niesamowicie wyobraźnię dzieci. Stąd pewnie jest i lekturą, natomiast mnie jako osobę dorosłą rzeczywiście w kilku tych różnych przygodach skarpetkowych wszystko wręcz bawiło. Miałem tylko dylemat, które można historię tych skarpetek wybrać i przełożyć na język sceniczny, dlatego że ona napisała sporo tych historii. Wybrałem sześć historii z wielu tych historii napisanych przez autorkę. I w zasadzie na bazie tych historii został stworzony scenariusz. Z tym, że ten scenariusz Dosyć znacznie różni się od wersji książkowej. Autorka czytała później już scenariusz finalny, zaakceptowała, jej się to też bardzo ta koncepcja spodobała, dlatego że on jest scenariusz wymyślony w takiej konwencji zabawy, a bardziej teleturnieju telewizyjnego. Dlatego, że szukałem takiego otwarcia, szukałem jakiegoś języka teatralnego, poza tym uzasadnienia później do wyjaśnienia widzom, jak to się dzieje, dlaczego te skarpety się pojawiają gdzieś tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie był taki łatwy zabieg sceniczny, więc zaczynamy w ogóle teleturniejem, są dwie rodziny, jest rodzina Malinowskich i Kowalskich, jest pan telewizorek Rafał Swaczyna, który prowadzi całą tą zabawę, cały teleturniej. I w wyniku tej całej naszej zabawy, umowności tej konwencji pojawiają się również i skarpety, i ich życie, tych skarpet. Nie rozmawiałem z dziećmi, nie rozmawiałem również z pedagogami, bo jeśli ten tekst jest lekturą, to myślę, że również te skarpetki są pewnie też omawiane w szkołach pod kątem znaczenia, dlatego że dla mnie ten tekst również to, że niesie jakieś takie pozytywne, emocjonalne wartości, że jest bezproblemowy i zabawny, ale mówimy tutaj też i o tolerancji, dlatego rozmawiając z Ewą Farkaszową, która jest kostiumografem w tym spektaklu, prosiłem, żeby te kostiumy były kolorowe, a więc mówimy o różnych kolorach, mówimy o różnych rasach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że te skarpety, one są nieakceptowane, tak jak czasami ludzie są nieakceptowani w danej społeczności, a jednak każdy człowiek jest sam w sobie ogromną wartością, że on żyje, coś ma ważnego do powiedzenia, podobnie z tymi skarpetami. One trafiają w jakiś niebyt, a nagle z tego niebytu wychodzą jako bohaterowie. Więc myślę, że ten przekaz dzieciom uzmysłowi, że rzeczywiście personifikując jakby skarpety, że coś się dzieje w ogóle z tym tekstem, że to ma nie tylko zabawę, ale również, że jest i Albo może nie jest, tylko że my jako twórcy dorabiamy też pewną jakąś taką myśl do tego przedstawienia, że warto o tym będzie dyskutować, że warto będzie zwrócić na to uwagę, czy w szkole, czy w domu, bo niewątpliwie jest to też i widowisko familijne. Więc tak jak wcześniej powiedziałem, że ten spektakl powstawał dosyć długo, z uwagi i na wyzwanie, i na tekst, który jest rzeczywiście asceniczny. To trzeba, tak jak wcześniej powiedziałem, że musieliśmy znaleźć z Przemkiem jakąś formę i pomysł na to wszystko, żeby otworzyć to widowisko. Ale efekt myślę, że powinien być dla młodego widza ciekawy i myślę, że taki pobudzający do jakiejś również refleksji. To tyle w ogóle o samej realizacji, o spektaklu, o jego takiej wymowie czy przeznaczeniu. Cóż więcej mogę powiedzieć? Jest to kolejna premiera w naszym teatrze, ale też i wyjątkowa z uwagi, że jakby zakończył się też pewien etap naszej współpracy z Przemkiem Karwowskim, z którym pracowaliśmy przez wiele lat.
35 lat.
Bogdan przez 35 lat, ja pracowałem z Przemkiem przez lat 30. Zrealizowaliśmy bardzo wiele wspólnych prac, nie tylko w tym teatrze, ale i w innych teatrach za granicą, że tworzyliśmy <clears throat> oczywiście taki zespół, można powiedzieć, <laughs> łomżyńskich realizatorów gdzieś tam w innych teatrach. Niewątpliwie będzie nam brakowało, to znaczy będzie, już brakuje, dlatego że siedząc na próbach chciałbym jeszcze porozmawiać, co możemy dodać, jak możemy coś podmalować albo ewentualnie zrobić jakąś korektę. Niestety, niestety.
Przed pomysłem realizacji w Teatrze Lalki Aktora w Łomży spektaklu Niesamowite przygody skarpetek już poznałem wcześniej książkę ze względu na to, że mam dwoje dzieci. Pierwsze jest w drugiej klasie, drugie dziecko jest w pierwszej klasie, więc już dwa razy musiałem przeczytać i powiem tak, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, że dzieci bardzo pozytywnie reagują na tę książkę. Dzięki temu że jest to lekturą, z chęcią zaglądają do kolejnych napisanych książek przez panią Justynę Bednarek. I muszę się przyznać, że jak dowiedziałem się, że w teatrze będzie ten spektakl wystawiany, to poprosiłem pana dyrektora, że koniecznie muszę w tej realizacji zagrać, bo koniecznie chciałbym wpisać się w ten spektakl, żeby moje dzieci oczywiście zaprosić. Jak dzieci się moje dowiedziały, że ten spektakl będzie wystawiany w Łomży, to od razu nawet w ferie już przyjechały, żeby zobaczyć kilka prób. A jak dowiedziały się, że mają nagrywać głosy do tego spektaklu, to były pełne radości. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkie dzieci, bo i do obejrzenia spektaklu, ale również do przeczytania tej książki.
Chciałam zadać takie pytanie, komu z nas kiedyś nie zgubiła się skarpetka? Zapewne wszyscy nieraz borykaliśmy się z tym problemem i my chcielibyśmy Państwa zaprosić właśnie do takiej podróży, przygody, próby odnalezienia tych zaginionych skarpetek. W spektaklu zostały wykorzystane maski, lalki, piękna scenografia, piękne kostiumy. To jest spektakl nie tylko dla dzieci, ale dla całych rodzin. Jest to spektakl familijny, więc ja w swoim imieniu i całego zespołu, całej drużyny chciałam bardzo serdecznie Państwa zaprosić do tej wspólnej przygody. I mam nadzieję, że właśnie odbiór dzieci i dorosłych będzie pozytywny. Jesteśmy też bardzo ciekawi tego zderzenia z publicznością. Ja w tym spektaklu gram dziewczynkę, małą B. Jest to dla mnie też ciekawe wyzwanie aktorskie, ponieważ gram dziecko. Mam nadzieję, że to będzie ciekawa rola i jeszcze raz Państwa bardzo serdecznie zapraszam.
Jako chyba ciekawostkę muszę powiedzieć, że natychmiast po ukazaniu się w internecie informacji, że Łomżyński Teatr realizuje tą książkę, rozdzwoniły się do mnie telefony. Nie ukrywam, że tutaj troszeczkę rodzinne kumoterstwo. Zadzwoniły do mnie moje wnuki, że koniecznie mam im załatwić bilety, bo chcą oglądać ten spektakl. W Białymstoku tego nie obejrzą. To jeżeli chodzi o sam fakt realizacji tego spektaklu. Zapewne padnie pytanie o muzykę. Odpowiem tak, jak zwykle odpowiadam. Muzyka jest I dla dużych, i dla małych. Mam nadzieję, że dla dorosłych i dla dzieci. Mam nadzieję, że oddająca klimat i żart, bo przecież tam jest mnóstwo żartu, ale też i mnóstwo liryki, mnóstwo poezji w tym, co się tam wydarza i co się dzieje. Także po prostu trzeba przyjść, obejrzeć, a gwarantuję, że zarówno dzieci, jak i dorośli będą się świetnie bawić na tym spektaklu.